To koniec. Nie mam po co żyć. Idę skoczyć.
A nagrywasz?
Tak. Och. To jest piaskownica, a nie jak basenik. A właśnie, witam w kolejnym odcinku.
Kiss?
Dziś mamy specjalnego gościa.
Plantera!
Różowa pantera nas odwiedziła. Mój ziomek z lat 00.
Z lat 80.
Nie, nie zapalę lampy, nie, moje oczy. Teraz moje oczy wyglądają jak u rękawiczki. Nie, nie złapałem jednego punkta.
Brawo.
Wiecie, co to znaczy?
Dlaczego nie złapałem jednego punkta? A...
Nie, Pantero, proszę. Będę grzeczny. Pantero, nie pij.
Nie, nie
Nasza pierwsza misja w poziomie to znalezienie piłeczki. Potem...
Zrób B! A trzy plantera. Zrób B, zrób B, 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 B.
Jakie B? Gdzie tam B?
Tego szukać piłki. B, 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 B.
A. Dobra, nacisnę P, nie wiem, gdzie jest piłka. O, tu jest piłka. To rzeczywiście pomogło.
Wpadłeś do wody.
W ogóle ta muzyczka, co teraz leci, to... Czuję się jak prawdziwy pirat. Na tym. Jak wypiję za dużo rumu. Rum, rum, rum.
O, oglądam, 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 oglądam kolana, oglądam kolana.
Nie.
Zwariowany jak kolana.
Wojtuś też śpiewa swoją piosenkę na rum.
O, tutaj jest zwariowany jak kolana, jest zwariowany. Jak kolana.
Musimy jakoś do tego statku skoczyć. Turu, tu, tu, tu. Nie.
Myszka nos.
Czekaj, nie można tam normalnie iść? Czemu tak wolno idę? What? Czemu idę w inną stronę? Czy ktoś inny gra na joysticku?
Nie.
Czemu? What? To tak jakby rękawiczka... Nie. Co się dzieje?
Co ty robisz? Nacisnąłeś guzik, brawo.
Dobra, teraz normalnie idę.
A, G, B.
Ten guzik w ogóle nic nie robi, chciałem tylko pokazać, że to jest... Że możecie iść tam, gdzie jest pierwszy checkpoint, ale możecie się po prostu tepać. To jest niepotrzebne.
G, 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 G.
Prawda, Wojtusiu?
Jak to jest chyba prawda, ja się wkurzę.
Pantero, przecież gram dobrze, nie wkurzaj się.
Mogę podejść?
O, jakie on ma fajne wąsiki. Brodę. Dawaj. Czemu tam pantera ma białą brodę?
Ale ty masz brodę.
O. No. O, nacisnąłem ten trudny guzik do naciśnięcia.
Mogę coś Przybij piątkę.
Patrzcie, tam jest życie.
Przybij piątkę.
Ale ono jest w skrzyni.
Przybij piątkę.
Kraboburgery!
Przybij piątkę. Pan krab. Przybij piątkę.
Ja nie widzę żadnego pana kraba.
Double pan krab. Krab.
Nie widzę już.
Go zabiłeś. Przybij piątkę.
Jestem mordercą.
Przybij piątkę.
O, tu mamy drugi guzik. Drugi guzik, panie Wojtusiu.
Dziękuję.
Gentleman Wojtach.
Już się nam planterę połowuję, przybij piątkę.
O. Wodospad! No nie wiem, ile minut już minęło, ale mamy tylko 9 punktów.
Halo!
Z 70.
Ej! Halo, co wy tutaj robicie?
To jest w ogóle...
Jestem mamą!
A dobra, dobra.
Ej, naprawdę jestem mamą, mam białą.
To jest chyba najdłuższy pierwszy poziom w tej grze. Chociaż... No to jest... Nie wiem. Ale ten jest bardzo długi. Co, Wojtuś, o tym powiesz? O tym, czemu my to robimy?
To była tylko plantera. O nie, się po chomika, się po chomika.
Mówi się... Mówi się pantera, nie plantera. Za dużo terrarii. Ja nie wiem, co te dzieci mają.
No. Plantera.
Skrzynia skarbów. Tu chyba gdzieś był złoty przeciwnik. O tak, jestem za dobry, żeby na takie sztuczki się dać nabrać.
Plantera wykrywa!
Wszystko w porządku, Wojtusiu?
Tylko była plantera.
Daj swoje czoło, muszę zobaczyć, czy chory nie jesteś. <laughs> Uciekł.
Jest.
Zobaczę na twoje czoło. O, masz gorące. Chory jesteś.
Ej, zobacz.
Na łeb.
Ej, a zobacz na niego czoło. Zobacz.
Nie!
Ej, a wiesz, gdzie jego czoło jest tutaj? O, tutaj.
Mhm.
W fajnym miejscu.
Tam gdzie ma ogonek.
Jakie ma dupę.
Wow.
W fajnym miejscu ma?
Ma gorące. Bo się spieszę.
Tu na dole są kolce. Czyli jak to spadnie na tu, to zginę. Kolce na hita zabijają, trzeba uważać.
Przybij ze mną piątkę, przybij.
Masz. Przypiłem piątkę z panterą.
Przybij ze mną piątkę.
Dobra, muszę tu wskoczyć w końcu.
Przybij ze mną piątkę. Plantera.
Magiczne drewno lato. Uuu.
Muszę wyprowadzić planterę z tego domu. Nie! Nie!
Trzeba szybko zebrać te punkty. Wojtek, uspokój się.
No muszę zapalić.
O, co Mr. Tip dzisiaj powie? Jaka jest wskazówka na dziś, na ten odcinek? O, nawet dobra.
Ej! Ej, zobacz! Mr. Beast!
Zaraz pokażę ją.
Mr. Beast! Ej, to jest Mr. Beast!
Ja jestem Mr. Beast.
Nie! To sam Mr.
Bestia.
Beast.
Dobra, zrobimy to, co powiedział.
O, to się ożeni.
Nie! Czemu on się zabił?
O nie! Plantera, co ty robisz?
Miałem chwycić ten miecz.
Szybko Tomek! Emil!
A, okej.
Pilnuj związku ich! Bo Plantera chce przez związek
To życie znikło.
i próbę banda.
A, ono... A, to jest nawet ciekawe. Jak idę do życia.
Babuś! Zobacz, nie żyje.
Musimy rozwiązać tą zagadkę.
Okej, co? Nie pytaj sobie się tutaj ziemię z planterą. Zobacz, co ma robi.
No, ech. Chcę to zrobić.
A zmarnował swój dom.
Chcę pokazać, że mogę mieć więcej żyć. Dobra, walcie się.
On bije jego tatę.
Tutaj. O, pan Krab!
Pan Krab. O, już nie ma pana Kraba. No, coś zrobił z nimi.
O tu. Tej skrzyni nie da się zabić. Ta skrzynia jest bardzo głodna, chce więcej skarbów.
Widzisz, pan.
Tu nie trzeba z piłką włazić. Tak mówię na przyszłość, bo to jest bardzo trudne.
Ja muszę tutaj co?
Tu jest tylko guzik dla rękawiczki. Albo dla Glovera, nie wiem. Będę mówił rękawiczka. Zależy jak chcecie. To chyba wszystko tam było.
Jak stąd spadniecie, to zginiecie, ale to chyba już wiecie. To każdy wie.
Ej, to myślimy fajnie nowe ciało.
No nie. On ma...
Mam moją ulubioną poduszkę, mam mój tablet przyklejony.
Przygotowany na nagrywanie. O.
Teraz mogę o tak.
Możesz teraz nagrywać.
Ja mogę o tak robić. O tak grać na tablecie. I mogę okrągać jak ty teraz.
Coś mądrego. Powiedz w końcu coś mądrego, nie grasz na tablecie.
Możesz się mądrego powiedzieć?
Powiedz, wow, złapałeś checkpoint, to robota.
Nie wiesz, co ja powiem.
Co?
Panu się Tomka przez to, że mówi o skupywanie, nie
Zabił mi piłkę.
wiesz, o subskrypcji, nie było subskrypcji u mnie. Tylko panu się tak mówię. To nie będą łapki idu, a u mnie, Tomka będą milion łapek w górę.
To...
Tylko mówię.
Nie, nie! Nie! Zginę razem z tobą.
A widziałeś?
Nie wiem, o czymś mówić, ale wspomniałem. Tak mnie wciągnęła. Wciągnął ten monolog Wojtusia. A właśnie, te czarne kule armatnie. Nie lubię ich. Patrzcie, jak gonią piłkę. Znów chyba zabiją. Nie. Wygnoję. Zabiję was!
Raz ja mają.
Jeszcze 7 punktów zostało w tym poziomie. Lecimy! Kurde, chyba znowu ją zabiją. Jaka cenka będzie. O, dobra. Nie ma bezpiecznego miejsca. Tutaj może? Gdzie moja piłka będzie żyć wiecznie? W spokoju? No właśnie, tego ziomka chcę złapać. Wcześniej on się zabił po prostu. O! Chodźcie tu, gnoje. Pa. To jest Tomek. Dobra, nieważne. To jest Tomek.
Jeśli to jest domek? Tomek!
To jest Wojtuś. A to jest Chłopciu.
Nie, proszę!
Zabiłem ich wszystkich. A to jest Różowa Pantera. Ta.
Jeden punkt. Tak blisko końca. Mam pomysł, jak to złapać. Skoczę tutaj i stąd.
Lewo.
Nieważne. Ta muzyka bardzo mnie wciągnęła.
O, ja o, ja.
Pijemy dziś rum, pijemy rum, piłka spadła i zginęła. Oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah. Ja już wariuję.
O ja, mi pan.
Ta liczba za długo tu była.
O la la.
69. Nareszcie. I zgadnij, co zrobiłem, Wojtuś. Koniec poziomu. Ja. Ale fantastyczna muzyka teraz leci. Wow. Dżingiel.
Głupia reklama. Jak zrobię pierwszy poziom, to ile trwa?
No, 12 minut trwał. A rekord 8 minut. To będzie długi odcinek. Chociaż w sumie ten drugi poziom jest króciutki. Ma mniej punktów, 60 tylko. Bardzo szybko można go zrobić na 100%. O, łatwe życie. Zabić jego, zanim on zabije nas albo piłkę. No chodź tu. No chodź. Głupie okulary. Cztery oczy, chodź tu. No ja! A! <coughs> Udało się. Teraz czekamy na wintę z drewna. Udało się. Nawet nie wiem, kto to śpiewa. Fuck you! What the fuck? What the fuck? Czemu tak uderzył? Ach. Trzymałem nie ten guzik, co trzeba. Ale i tak, on zamiast trzymać piłkę, to od razu ją uderzył. Dobra. O, to była moja najgorsza śmierć, nie? Po prostu wyrzucenie piłki w siną dal. O nie, teraz ten krab wszedł na wintę i tu przyszedł. Dzięki. Czekaj, naprawdę? Tak, ja już go zabiłem. Sam się zdziwiłem. Dobra kamera, polecam. I prawie zginąłem znowu. Ta platforma, co na niej byłem, właśnie spadła. Nigdy nie ufajcie tej grze.
Te noże zabijają na hita. Nie ufajcie tej grze. Ekstra życie. O, czekaj, czekaj. Zrobimy tu milion punktów. Czy Wojtuś to widzi? Jestem płakaczem. Utrapiłem właśnie wszystkie życia, które straciłem. I patrz tutaj. To jest nasz brat. Widzisz, Wojtuś?
Mr. Krab.
Nie, czarna rękawica. Widzisz? Wszyscy go nie lubią. A już myślałem, że są z nim. Teraz jak o tym myślę, nie spotkaliśmy ani jednego pirata i nie spotkamy. O co z tym chodzi? Powinien być jakiś pirat, co macha. Ej, to para robota, ziomek. Bo puste te poziomy są czasami. O nie, jeszcze jeden punkt. Nie. Kolejne ekstra życie. Wow, trzeci raz chowali za Tomkiem, wow. Naprawdę nieźle. Dobra, idziemy pod wodę znowu. Tak, będę mieć stali metalową, żeby mi nie wysadziła. Teraz zmienię. Dobra. Chyba tu mam iść? Prawie zginąłem. Dobra, nie muszę mieć piłki. Widzę, że to gwiazdka. Pamiętacie, jak w pierwszym świecie Atlantycie... O, nieważne, zginąłem. Ta gra mnie uwielbia. A coś tak dobrego miałem powiedzieć. Dobrze, że można na skróty iść. Ty głupia piłko. Nie zjesz mnie dzisiaj. Nie, nie popychaj. Jeju. To jest żółte knojki.
No nie wiem, co to jest, jakieś roboty, nakręcane myszki, co to jest? Dobra, pamiętacie, jak w pierwszym świecie Atlantyda zrobiliśmy... Tak. Tak, pamiętacie już. Jak woda się usunęła, mimo że nie trzeba tego zrobić, bo mamy metalową kulkę. W poprzednim poziomie trzeba zrobić metalową kulkę, żeby przejść. Po co to jest? Kto to stworzył? Po co to istnieje? Jaki jest sens życia? Przecież już pokazali, że można stworzyć. To znaczy nacisnąć ten guzik metalową. Jest takie dziwne. Dobra, to już jest końcówka poziomu. O, tak tam się świeci, tam trzeba iść. Ale drzwi są zamknięte. Niestety. Dodatkowe życie za 50 punktów. To są 4 punkty, brakuje nam dwóch. Jeden da nam pan Krab, który najpierw mnie uszczypnie. Teraz czekamy na platformę. Dobra, zostawiamy piłkę. Zabijamy żółtego dziwaka. I tak, punkt. RIP punkt. Bye bye. Bye bye. Gdzieś pomachaj mu.
No.
Jesteśmy już tak blisko, ja to czuję. To czuję, patrz na moje oczy, czuję. Koniec. Yeah. Udało się. Takie piękne. Uff. Patrzeć na wyniki. 7 minut. Dobra, ominę to, mimo że zostało sekunda. I tutaj chyba skończę odcinek. Wrócę do zamku, bo chyba tutaj w ogóle skończymy nagrywanie. Okej.
I wejdę tutaj. Następny odcinek zaczniemy od tego miejsca. Jak zwykle skończę koło mojego ziomka, Mr. Tipa. Lubię niebieski kolor. Czekaj, ja już wiem, czemu on ma takie różowe oczy. Wiesz czemu, Wojtuś?
Czemu?
Przez te kryształy. Dobra, to następnego odcinka, nara.